Czołem, kochani rodacy. No z tyłu za mną kawałek natury, przyrody. Są takie kuski. One są mądrzejsze od tej Żukowskiej, od tej Kotuli i innej, które w Sejmie urządzają deprawację młodzieży polskiej. To, co Grzegorz Braun zrobił, e, niszcząc tą wystawkę, bo to nie można mówić wystawa, to jakaś wystawka deprawująca. Przecież za to powinni być skazani ci, którzy tą deprawację robią. Myślę, że żeby się odchamić, to lepiej w takim towarzystwie spędzać czas, niż słuchać tych, tych jełopów. A Grzegorz, Grzegorz Braun zrobił po raz kolejny dobrą robotę i udowodnił, że, że zależy mu na dobru Polski, bo to, co te, te feminazistki w Sejmie robią i propagują komunizm, to już jest skandal. Czuj duch rodacy, my się nie, nie, nie yy, poddajemy, rośniemy w siłę, jest nas coraz więcej, a przyroda jest jak była, także czuj duch.